Nieruchomość rolna to jest przedmiot prawa własności. Prawo własności to jest jedno z najważniejszych praw człowieka w rozumieniu konstytucji, w rozumieniu prawa międzynarodowego. Ja dostrzegam, że obrót nieruchomościami rolnymi może i powinien być reglamentowany z uwagi na jego znaczenie na przykład z punktu widzenia bezpieczeństwa żywnościowego państwa. Natomiast mam wątpliwości co do tego, czy obecnie obowiązujące zasady obrotu nieruchomościami rolnymi wprowadzone w 2016 roku są optymalne z tego punktu widzenia. Przypomnę, w 2016 roku doszło do całkowitej zmiany paradygmatu postrzegania obrotu nieruchomościami rolnymi. O ile wcześniej była to domena prawa cywilnego, stało się to w tej chwili głównie regulowane przez prawo administracyjne. Mam na myśli w szczególności to, że bardzo dużo decyzji co do możliwości skorzystania z prawa własności nieruchomości rolnej zależy od zgody administracji publicznej. Mam na myśli w szczególności dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Tym nie ma problemu, to nie jest samo w sobie problemem, natomiast taka decyzja, ona ma na tyle fundamentalne znaczenie dla wolności praw człowieka, że powinna być obwarowana przesłankami ustawowymi i poddana efektywnej kontroli sądowej. W tej chwili tego nie ma. Jest moim zdaniem zbyt duża swoboda, jest zbyt duże uznanie decyzyjne w tym zakresie i brak jasnych przesłanek prawnych oznacza, że kontrola sądowa ona jest, ale ona jest w wielu wypadkach iluzoryczna i to należałoby poprawić. Ja z ubolewaniem mogę stwierdzić, że od 6 lat w Trybunale Konstytucyjnym jest rozpatrywany wniosek Rzecznika Praw Obywatelskich, ale nie tylko, również inne wnioski dotyczące właśnie tej reformy zasad obrotu nieruchomościami rolnymi. Niestety przez ten czas Trybunał Konstytucyjny nie zdążył się tym zająć, a jest to na tyle fundamentalna kwestia dla setek tysięcy ludzi w naszym kraju, że oczekiwałbym rozstrzygnięcia w tej sprawie.